Jeszcze ja przejechałem się specjalnie po mieście, na przykład tu naprzeciwko szpitala, koło Kopernika Piłsudskiego, to jest przejście, w ogóle nie ma pasów. Tutaj koło Delikatesów również. Tam koło HP faktycznie w ogóle nie ma pasów, a w niektórych miejscach w ogóle są prawie niewidoczne. Nie wiem, czy to są sezonowe rzeczy, czy powinny te pasy w miarę w jakimś regularnym czasie być odnawiane. Dziękuję.
To skrzyżowanie Westerplatte 3 maja jest dość nieszczęśliwe, jeśli chodzi o przejście. Tam po raz kolejny wydarzył się wypadek, gdzie dziecko zostało potrącone na przejściu dla pieszych. W związku z tym, że planowany jest remont tej drogi 3 maja, może przy tej okazji trzeba by się zastanowić nad rozwiązaniem tamtego skrzyżowania.
Natomiast drugą kwestię ja chciałem również, tak jak tutaj wielu moich przedmówców, wrócić do jednej z moich interpelacji, która była miesiąc temu, a mianowicie do tematu ulotek, bo w dalszym ciągu niestety nic się w tej materii nie zmieniło poza zapewnieniem tutaj ze strony pana sekretarza Jeleńskiego. Ja chciałbym przypomnieć również, że od tego są służby miejskie. Nie wiem, co Straż Miejska robi, ale Straż Miejska powinna na takie fakty zwracać uwagę.